Witam Państwa w kolejnym programie o tym, co jest ważne dla nas, mieszkańców powiatu sieradzkiego. Stąd mój gość, gospodarz powiatu, pan starosta Mariusz Bądzior. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Od ostatniego naszego spotkania sporo rzeczy się wydarzyło, dobrych i złych. Może zacznijmy od tych, które wydaje mi się, że dla mieszkańców powiatu są na tą chwilę najbardziej istotne. Szanowni Państwo, nagrywamy program z panem starostą 28 lutego. To jest ostatni dzień funkcjonowania, nazwijmy to, oddziału kardiologii inwazyjnej w Sieradzu. Ta placówka, to, że kończy powoli pracę w Sieradzu po 14 latach, wzbudziła bardzo dużo złych emocji wśród mieszkańców naszego miasta. Dlatego też bardzo bym chciał usłyszeć Pana zdanie na ten temat i komentarz do tego wszystkiego. Dzisiaj formalnie ta placówka kończy swoje funkcjonowanie w Sieradzu.
Tak, panie redaktorze, no nie ma się co dziwić, że to jest bardzo negatywne emocje, wywołuje bardzo negatywne emocje wśród mieszkańców, dlatego że no tak naprawdę 14 lat to ta placówka tutaj była. Wiele osób z tej placówki korzystało, setki osób zostało uratowane, bo jeżeli mówimy tutaj o tym najbardziej tragicznym efekcie, czyli zawał serca, gdzie ta placówka naprawdę potrafi, lekarze, sprzęt, który mieli, potrafili wiele osób, że tak powiem, wyprowadzić z zawału. I to jest bardzo ważna rzecz, bo my rozmawiamy tutaj o ludzkim zdrowiu, rozmawiamy o możliwości jak najszybszej pomocy i my jako Rada Powiatu również występowaliśmy do marszałka, no bo to jest szpital marszałka. Nie jest to szpital powiatowy, jest to szpital marszałka. Występowaliśmy i nie tylko do marszałka, bo i do ministra zdrowia o to, żeby jednak z firmą podpisać ten kontrakt, żeby firma tutaj została. No nie miało to jakiegoś dużego, wydaje mi się, odzewu, ze względu na to, że to, co pan redaktor mówi, firmy od jutra teoretycznie ma nie być. Czy może jakieś inne ustalenia powstaną w ciągu tego jednego dnia? Tego nie wiem, ale jeżeli patrzymy tutaj Z tego punktu, że firma przenosi się do Wielunia, gdzie dla nas szpital tutaj w Sieradzu, komunikacja bardzo dobra, bo mówimy tak, mamy dojazd eską, bardzo szybki dojazd, mamy dojazd nawet koleją, jeżeli już mówimy, bo też jest, mamy możliwość lądowiska helikopterów. Jest to szpital, który powinien wykonywać no, te zabiegi najbardziej takie ciężkie. No i przechodzi to do Wielunia. Nie wiem, jakie były zamierzenia, może tu posłowie troszeczkę zawinili. Trudno mi jest tutaj się odnosić do sytuacji, dlaczego ta firma nie została. Wstępnie wiemy o tym, że były kłopoty z umową, że były za krótkie umowy, że były przedłużane i firma szukała wyjścia. Czy to jest bezpośrednia przyczyna? No nie wiem. Natomiast nawet wczoraj rozmawialiśmy z panem dyrektorem na sesji, zadałem pytanie. Pan dyrektor odpowiedział, że faktycznie oni odejdą już od pierwszego, że szpital przygotowuje się do tego, żeby przejąć tak zwaną rolę również tej inwazyjnej placówki, ale jako szpital. Tylko jest pytanie, kiedy to nastąpi, bo no tak szybko no lekarzy od razu nie znajdziemy, sprzętu od razu nie ma, no to wszystko musi upłynąć jakiś czas, żebyśmy my, mieszkańcy, mogli korzystać już z tych usług jako bezpośrednio szpital. No i no ciężko jest, ale zobaczymy, jak to dalej się potoczy.
Tutaj pan słusznie mówi o oddziale kardiologii, bo oddział kardiologii jako taki w szpitalu funkcjonuje, ale jest oddział kardiologii i jest też kardiologia inwazyjna, która wymaga określonych specjalistów, określonych zespołów i wreszcie konkretnego sprzętu.
Dokładnie tak.
To jest taki trudny czas dla byłych pacjentów tego oddziału, bo co niektórzy są jeszcze pod kontrolą jak gdyby tej kardiologii inwazyjnej. Trudno powiedzieć, co oni mają w tej chwili zrobić, do kogo się zwrócić. Dlatego też, szanowni państwo, my spróbujemy jeszcze w tym tygodniu zwrócić się ponownie z kilkoma pytaniami do dyrekcji szpitala, co dalej i do kogo, w jaki sposób potencjalni pacjenci, którzy są i byli pacjentami na krawędzi, mają dalej i z kim współpracować w tym, że po prostu dbać o swoje zdrowie.
No ja powiem, panie redaktorze, że
Pomimo tych licznych protestów mieszkańców, zbierania podpisów, państwa stanowisko, miasta stanowisko, gminę, nie gminy.
to nie tylko, bo i gminy stanowisko, i my jako Polskie Stronnictwo Ludowe również żeśmy takie stanowisko wypracowali, wysyłali.
Na ten moment kończy się to niestety tak, jak się kończy.
Odpowiedzi nie mam.
No, miejmy nadzieję, że jeszcze coś się zadzieje. No, ja osobiście od 2 dni czy 3 próbuję się skontaktować z przedstawicielami firmy Anwis i niestety, tak jak miałem kontakt bardzo dobry, tak w tej chwili nie mam kontaktu w ogóle. Dyrekcja szpitala skąd inąd również wiem, że taką sytuację ma. No i to jest trudna sytuacja w tej chwili dla wszystkich, szczególnie dla mieszkańców. Przykro mi tego typu informacje przekazywać z panem starostą, ale no miejmy nadzieję, że coś dobrego się jeszcze może zadzieje. Kolejna sprawa, która bulwersuje w sumie mieszkańców gminy Warta, no i troszeczkę sen z powiek nam spędza, to, szanowni państwo, składowisko odpadów w Bartochowie. Tak przypomnę tylko, że przestało funkcjonować jako składowisko w 2010 roku. Zastanawiano się, przygotowano różnego rodzaju projekty związane z rekultywacją i przywróceniem naturze niejako tych terenów. No niestety składowiska odpadów mają to do siebie, że dla mieszkańców okolicznych miejscowości są uciążliwe. No i co się stało? Przedsiębiorstwo komunalne w Sieradzu w związku z różnymi umowami miasta z gminą Warta było zobligowane do wyłonienia w drodze przetargu firmy, która zajmie się tą rekultywacją. Wyłoniła. Państwo jako powiat wydaliście stosowne decyzje na rekultywację tej firmie, która ten przetarg wygrała. I wszystko jest ok. Ale na tym się to, co jest ok, najprawdopodobniej skończyło, bo później rozpoczęły się protesty mieszkańców, przyłączyły się do tego protestu władze gminy Warta. Dlaczego? Dlatego, że domniemywano, że na tym składowisku pojawiły się nowe odpady, już przez tą firmę, która była odpowiedzialna za rekultywację, przywożone, w tym odpady niebezpieczne. No i zaczęły się problemy. Protesty, nie protesty, przyłączył się zarząd gminy Warta do tych protestów. Wcale się nie dziwię, bo przecież gospodarze muszą dbać o swoich mieszkańców. W efekcie końcowym sprawa trafiła do prokuratury. I państwo jako powiat w tej chwili jakie prowadzicie działania w tym zakresie i co pan ogólnie na ten temat sądzi? Bo mówiąc szczerze, no nie wiem, czy można się do końca wypowiadać, kto jest winny, kto nie i jak to wygląda, jak sprawa toczy się w prokuraturze, ale tak po prostu jako starosta pan dopełnił swoich obowiązków zgodnie z prawem i w tej chwili wiem, że jakieś przedsięwzięcia w tym zakresie państwo ponownie realizujecie.
Tak, panie redaktorze, to co pan redaktor powiedział, ludzie w Bartochowie Zostali troszeczkę zostawieni sami sobie już od samego początku. To były jeszcze wcześniejsze lata, jak to, co pan redaktor powiedział, kiedy powstawało wysypisko w Bartochowie odpadów. To wysypisko miało służyć tutaj pewnemu regionowi oczywiście, natomiast nikt tych ludzi, i tak było, nikt tych ludzi za bardzo nie pytał, nie było, no były to inne czasy, nakaz był i się robiło.
I tak było. Mhm.
Po tym, jak zostało zamknięte składowisko, czyli już nieczynne, że nie można było wywozić odpadów, no trzeba było to składowisko zrekultywować. Marszałek wydał decyzję o rekultywacji tego składowiska. Zostały wydane decyzje środowiskowe, prawda, i tak dalej. Oczywiście przedsiębiorstwo komunalne jako właściciel akurat tego składowiska wyłonili podmiot, który chce przeprowadzić rekultywację. Podmiot po wszystkich uzgodnieniach, które musiał mieć, zgłosił się do nas, żebyśmy wydali decyzję, jakie odpady czy jakie substancje mogą być wywożone na składowisko, żeby to zrekultywować. Tam są kody odpadów, które są tak zwane neutralne dla środowiska, nie są niebezpieczne. Te kody zostały wydane, ilości zostały określone, jakie muszą być zrobione, bo ta rekultywacja miała być w tak zwanym kierunku leśnym, żeby tam drzewa posadzić, zrobić jakiś park, prawda, i tak dalej. I to wszystko zostało zrobione. Natomiast znając,
Czyli ta firma, która się miała zająć tą rekultywacją, miała szczegółowo określone dzięki tym kodom opisanym w prosty sposób, co im wolno, czego nie.
tak, szczegółowo wszystko jest określone. Dokładnie. Każda decyzja, panie redaktorze, określa, co przedsiębiorca, firma i tak dalej, w zależności czego dotyczy ta decyzja, ma zrobić, w jakich ilościach i tak dalej.
Mhm.
Tutaj w tej odpadowej jest.
Mhm.
Do tego jeszcze powiem, bo to nie tylko jest decyzja o odpadach, to jest również decyzja o możliwości odprowadzania wód, które spływają. No bo to składowisko jeszcze pracuje, to nie jest to, że tam już wszystko się fajnie zrobiło, to składowisko jeszcze pracuje.
Mhm.
Więc tych decyzji <clears throat> i pozwoleń to nie jest tylko jedna starosty, ale tam jest kilka. Tam wchodzi marszałek, tam wchodzi RDOŚ i tak dalej, i tak dalej. Więc tych składowych decyzji jest sporo. Natomiast mieszkańcy, kiedy zobaczyli, że coś się robi, tak, coś na składowisku, no patrząc, że doświadczeni poprzednimi jakimiś tam latami, że ktoś coś tam przywiózł i tak dalej, zaczęli się tym interesować.
Coś jest na rzeczy.
No i w pewnym momencie zaczęli interweniować, że nie są dowożone według nich takie odpady, jakie powinny być, jakie ma firma dana pozwolenie, tylko są zupełnie inne.
Oczywiście zareagował na to burmistrz, my też musieliśmy zareagować. Moje służby praktycznie przez pewien okres czasu to praktycznie były co dzień. Musiała interweniować policja, faktycznie, że pobierane były próby. Później był wojewódzki <clears throat> RDOŚ, Inspektorat tak, Ochrony Środowiska.
Inspektorat ochrony. Mhm.
Oni są tą policją taką ekologiczną, pobierali próby.
Mhm.
Faktycznie, że te próby, no te odpady nie były takie, jak były w kodzie odpadowym. Zajęła się tym prokuratura. Teraz jest to w prokuraturze okręgowej, z tym, że to zostało przesłane bodajże do prokuratury do Poznania. My czekamy, bo prokuratura nasza wstrzymała działalność tej firmy.
Mhm.
My zbieramy cały czas materiały dotyczące cofnięcia decyzji, no ze względu na to, że firma nie wykonuje tej decyzji należycie, tak jak powinna wykonywać.
Decyzji, tak?
Teraz już tak można powiedzieć, no bo są materiały, które już na to wskazują, że tak było.
Mhm.
I jeżeli będziemy już mieli praktycznie wszystkie dokumenty z RDOŚ-u, z RIO i tak dalej, wtedy będziemy mogli wstrzymać tą procedurę. Z tym wycofać tą decyzję, ale to nie jest jeszcze tak do końca, że to już będzie sprawa załatwiona. Dlatego, że ta firma jakieś te odpady wwiozła tam na to składowisko. I teraz ta firma powinna te odpady zabrać. Jak to będzie, jaka będzie procedura tego, czy oni będą chcieli, procedura to jest prosta. My damy oprócz decyzji wstrzymującej, damy decyzję nakazującą usunięcie tego, co przywieźli. Natomiast czy firma to wykona, jak to będzie wykonane, to są bardzo skomplikowane procedury, panie redaktorze, i prawo jak i chroni mieszkańców, tak samo i prawo chroni przedsiębiorców. Czy ten przedsiębiorca jest taki, czy inny, no również mu się należy jakaś ochrona.
To już nie nam rozstrzygać to w tej chwili postępowanie prokuratorskie.
Nie nam rozstrzygać dokładnie, dokładnie i to <clears throat> ja myślę, że ta sprawa tak szybko się nie zakończy.
Panie starosto, czy pana placówki już są przygotowane do naboru? Chciałbym tutaj kilka słów również, o kilka słów poprosić pana starostę na temat szkoły w Warcie. Mówię tu o zespole szkół powiatowych. Nie wiem z jakiego powodu, dlaczego tak się stało. Gdzieś tam pojawiły się informacje, że ta placówka będzie zlikwidowana, która funkcjonuje ileś lat w Warcie.
Mhm.
Przymierzają się w tej chwili zarządzający tą placówką do otwarcia nowych kierunków, a to naraz taka informacja, że ktoś ją chce zamykać. Co ja już w tej chwili stwierdzam jednoznacznie, że jest nieprawdą.
Nie.
Panie starosto, jak wyglądacie w tej chwili z przygotowaniami do rekrutacji? Czy jesteście w stanie pomieścić, patrząc na rok ubiegły, wszystkich zainteresowanych do placówek?
Panie redaktorze, no, nie jest to prawdą, bo starosta nie będzie likwidował żadnych szkół. Chcemy utrzymać całą sieć szkół, te, które są na terenie powiatu sieradzkiego, czyli i w samym mieście w Sieradzu, i te szkoły, jak ja to zawsze nazywam, satelitarne, czyli w gminach, mówię tutaj o gminie Warta, o gminie Błaszki i o gminie Złoczew, bo mamy tam akurat trzy szkoły. Jeżeli mówimy tutaj o szkole w Warcie, to my się przygotowujemy cały czas do rekrutacji. Są powoływane też kierunki, więc w tej szkole się dzieje takie rzeczy.
Takie pytanie mam. Pamiętam, w tamtym roku rozmawialiśmy, panie starosto, że dopychacie kolanami wszystkich chętnych do waszych placówek, a Żeromski, Nieżeromski, Jagiellończyk robiliście już takie gry decyzyjne, ile oddziałów, gdzie, co, żeby dać szansę jak największej liczbie młodzieży.
Tak, panie redaktorze.
Złoczew, Błaszki, Warta, Sieradz, no jest naprawdę tych placówek sporo, ale
To, że nabór do szkół i tak naprawdę to mamy już to policzone, powprowadzaliśmy już oddziały.
damy radę?
Oczywiście, panie redaktorze, nawet musimy też troszeczkę podchodzić z pewną dozą, to już wcześniej zostało zrobione. To, co na teraz powiem, to może to jest takie na to, co było już zrobione, bo bardzo nauczyciele, szczególnie, że uczniowie, 35 osób w klasie, że to są duże klasy i tak dalej. My musieliśmy doprowadzić do tego, żeby na przykład w przyszłym, w kadencji szkolnej 2024-2025, kiedy będzie nabór ten najmniejszy, naprawdę teraz mamy około 1500 uczniów na okrągło, a będzie nagle 400, no to jest ogromny, ogromny spadek.
Tak, to amplituda.
Musieliśmy doprowadzić do pewnej rzeczy, rozdzielić nauczycieli, dać im na przykład troszeczkę więcej godzin i tak dalej, żeby nie rozbudowywać po kilkanaście klas, do tego dokładając duże pieniądze. Jeżeli jeszcze byśmy nie mieli uzupełnionych tych klas przez uczniów, no musielibyśmy zwalniać tych nauczycieli. No to naprawdę nie byłoby przyjemne dla nikogo, nikt nie lubi być zwalniany i ja na przykład nie lubię zwalniać, bo jest to naprawdę, no ale niektóre warunki wymagają tego, że trzeba to zrobić i dlatego chcieliśmy doprowadzić do tego, żeby Nie było takiej potrzeby, żeby to tak mocno nie bolało. Zakładając, że wszystkich tych uczniów, biorąc to, jesteśmy w stanie w tych szkołach spokojnie, w każdej szkole zapewnimy, żeby uczniowie dostali się do tej szkoły. No kwestia jest tego, jakie wyniki egzaminacyjne będą mieli uczniowie. No ja już na to wpływu nie mam.
Oby jak najlepsze i oby wszyscy dostali się do placówek, do których chcieliby się dostać.
Ja już na to wpływu nie mam. Ja jeszcze, panie redaktorze, chciałem dopowiedzieć, że teraz ten nabór ruszył od 24 kwietnia.
Ruszy.
Już można, tak, młodzież czy rodzice mogą już wchodzić na stronę internetową i on będzie do 24 maja. I my już będziemy 24, 26 maja będziemy wiedzieć już mniej więcej, które oddziały będziemy mieć zapełnione, które będziemy musieli przesunąć, bo na dzień dzisiejszy to, co powiedziałem, to nie jest sztywne. To jest ruchome, to jest kwestia tego, gdzie uczniowie będą chcieli i czy się dostaną, czy będą chcieli i jaką szkołę sobie wybiorą, o jakim profilu.
Kolejny temat, o którym chciałbym chwilkę porozmawiać, bo czas nas goni już, to taki swoisty raport, sprawozdanie związane z tym, jakie inwestycje drogowe na moment, na dzień dzisiejszy są realizowane, jakie modernizacje, gdzie, na jakich drogach. Może skupmy się teraz na tym, co dobrego słychać w powiecie na drogach, mówiąc tu o bezpieczeństwie mieszkańców, gdzie aktualnie się skupiacie, co jest dla Was w tej chwili, w tym czasie właśnie najważniejsze, jakie inwestycje realizowane są.
Panie redaktorze, no, oczekiwania mieszkańców powiatu sieradzkiego, nie mówię tylko o mieście, mówię o całym powiecie, są bardzo duże.
W jakich miejscowościach przede wszystkim.
No, jak wyglądają drogi? Widać. Jedne są bardzo dobre, bo dopiero wyremontowane, inne są gorsze, a jeszcze inne wymagają kapitalnych remontów.
Czekają na remont.
Albo czekają, albo czekają.
Mhm.
Natomiast z tego, co robimy, na pewno Błaszki i to jest z Błaszek do Maciszewice. Tam mamy już, budowa została, czy remont drogi może w ten sposób został zaczęty. Tam jest w granicach 2,5 kilometra tej drogi jest zrobione. Cała inwestycja to jest około 8 milionów, tam ponad 8 milionów złotych.
Ponad 8. Mhm.
Dostaliśmy dotację z Polskiego Ładu częściowo i resztę swoich pieniędzy wkładamy, tam około 4 milionów złotych, to jest powiat, gmina. Zobaczymy, jak będzie, tam troszeczkę nam się rozeszło, troszkę musiało być wstrzymane, bo tam grunt jest mało stabilny, więc musimy to bardziej utwardzić.
Czy jakieś niespodzianki przy tego typu inwestycjach zawsze gdzieś tam się pojawiają?
Zawsze, no przy każdej inwestycji nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się dzieje.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Tam jest przebudowa jezdni, budowa chodnika, przepusty, no wszystko to, co wiąże się z całą infrastrukturą drogową, tam jest robione. Druga droga, do której no, już praktycznie będziemy się przymierzać, jest to Złoczew-Burzenin, 5 kilometrów drogi. Tam będziemy również nowa nawierzchnia, Odwodnienie, chodnik, myślę, że się uda nam zrobić, bo bardzo dobrze, usilnie.
Ale tam część prac jako takich widzę, że jest wykonywana, bo miałem przyjemność tamtędy.
No, część została na początku zrobiona, tak, a to jest natomiast
Mhm. To jest dalszy ciąg jak gdyby.
druga część, bo no, w zamiarze jakiejś tam przyszłości no, chcielibyśmy, żeby te główne trakty zostały połączone.
Mhm.
Mówię tutaj na przykład Złoczew, Burzenin, czy na przykład Warta, Goszczanów. No, to są drogi powiatowe, gdzie mieszkańcy bardzo często jeżdżą chociażby do powiatu i w ogóle.
Mhm.
No, chcielibyśmy, żeby te drogi bardzo zostały zrobione. Następna rzecz, most na rzece Trojanówce, to jest miejscowość Gruszczyce. Tam oczywiście również, no tam jest dosyć grube zadanie, bo tam jest powyżej 16 milionów złotych inwestycja. No most przy natężeniu ruchu, który tam jest, firma też Plukon, gdzie no, ciężki sprzęt jeździ.
Trochę utrudnień jest, no ale trzeba to przeżyć, żeby było lepiej, prawda?
No, to znaczy, no tak, panie redaktorze, most ma to do siebie, może ja to mówiłem, może nie, że my na drodze, jak mamy dziury, to przez tą dziurę przejedziemy jakoś wolniej, natomiast most ma tylko pęknięcia i w pewnym momencie nie wiadomo, kiedy on się od razu zawali, więc no nie chcemy dopuścić do tego, żeby ktoś ucierpiał, dlatego musimy przystąpić do remontu tego mostu.
Damy radę.
Już to zostało zaczęte.
Mhm.
Tam mieszkańcy niektórzy no mówią, że jest utrudnienia, za co mieszkańców Gruszczyc i okolicznych też przepraszam, no ale no, są utrudnienia, musimy to przeżyć i jakoś tak, i jakoś będziemy działać dalej.
No technologia taka jest, jaka jest i nie dacie rady inaczej tego zorganizować. Mhm.
Dalej Złoczew, Szklana Huta, tutaj jest 1,5 kilometra drogi, wartość też jest 5 milionów złotych, więc działamy, jest to częściowo już zostało zrobione, tam jeszcze jest jakiś destrukt do przerzucenia, będziemy musieli to zrobić. Chcemy również robić takie, to są takie główne, powiem, sztandarowe, natomiast jeszcze takie odcinki dróg, naprawy. Tak sobie policzyliśmy z dyrektorem dróg około 42 kilometrów, gdzie to jest w miejscowości są takie jak Burzenin, Szczawno, czy Strzałki Szklana Huta, Jasionna Zwierzyniec, Kiełbacy, Cielce Ustków, czy ulica Kościuszki w Sieradzu, ewentualnie Czartoria Wólka. Ja sobie tutaj akurat zapisałem, bo nie mogłem tych miejscowości pewnych zapomnieć i to jest to, co byśmy na te remonty, które żeśmy przewidzieli pewne rzeczy. Natomiast jest jeszcze z ogłoszenia wojewody, który w styczniu było ogłoszenie z rządowego programu rozwoju, Funduszu Rozwoju. I tutaj chcielibyśmy zrobić remonty na ulica Cielce Goszczanów, ulica Oksińskiego i w miejscowości Józefka. Tutaj też są takie Taka mała miejscowość, gdzie też jest droga powiatowa, a wymaga tam jednak nałożenia jakiejś nakładki, żeby ci mieszkańcy mogli tam jeździć. To nie są Józefka, jeżeli mówimy o Józefce, to nie jest miejscowość, gdzie są taki ciężki sprzęt, jeździ i tak dalej, więc jakiś taki remont, który pozwoli tym mieszkańcom na jeżdżenie, to jest takie na już.
Modernizacja drogi powiatowej na terenie gminy Brąszewice, tak?
A, Brąszewice, tak, tam oczywiście też z polskiego na dzień dzisiejszy jeszcze <clears throat> nie, dlatego że my będziemy występować, teraz jesteśmy w trakcie ogłoszenia wykonawcy, dlatego że to było z Polskiego Ładu i w pierwszym, kiedy przeznaczaliśmy finansowanie, to było w granicach 16 milionów złotych.
To trwa czy będzie? Mhm.
Natomiast ta droga w tym odcinku po przetargu wyszła nam powyżej 30 milionów złotych. No nie, nie jesteśmy w stanie dołożyć tyle pieniędzy, żeby zrobić tą drogę. Trwały tam rozmowy, zmniejszaliśmy zakres, bo w Polskim Ładzie można takie zrobić. No i teraz w granicach, będzie to w granicach 12 milionów złotych bodajże, no to jest odcinek około 2 kilometrów. No staramy się, żeby to był jak najdłuższy, ale no będziemy chcieli, żeby chociaż taki kawałek był tam zrobiony, bo jakby nie było właśnie tam Brąszewice Żuraw czy Brąszewice Klonowa, no te drogi również są w stanie, powiem, no fatalnym.
Na zakończenie chciałbym zapytać o to, co odbywa się od wielu lat w Sieradzu. Panie starosto, 1 kwietnia jest prima aprilis. Dotarły do mnie informacje, że 1 kwietnia są również wielkanocne stoły. To już taka powiatowa tradycja. I to teraz chciałbym usłyszeć, czy to prawda, bo prima aprilis jest taki, że czasami ktoś tam sobie żartuje, a więc
Tak. No nie, no akurat tu jest prawdą, dlatego panie redaktorze, że zawsze to robimy w sobotę przed Niedzielą Palmową, tydzień przed świętami i te stoły będą, jesteśmy już po rozmowach z gminami, z przedstawicielami kół gospodyń wiejskich i zapraszam serdecznie Państwa, bo jakby nie było, jak była ta pandemia, przez 2 lata tych stołów nie było.
nie było.
I powiem szczerze, że mieszkańcy Sieradza, często spotykałem się gdzieś na ulicy czy w sklepie, mówię, panie starosto, będą te stoły, a szczególnie właśnie przed świętami Wielkiej Nocy, no bo tam można nie tylko to zobaczyć, ale naprawdę wiele potraw, które są robione własnoręcznie, czy to będą kiełbasy, tak, dokładnie, czy to będzie kiełbasa, czy to będzie Mazurek, czy to będzie jakieś ciasto.
Można zjeść za grosze, można kupić pyszne rzeczy.
Naprawdę można zjeść, można kupić, można zobaczyć, można kupić rękodzieło, bo również rękodzieło też będzie wystawiało się, czyli mówimy tu o palemkach, jajeczkach. No, jak chodzi się na te stoły, to nieraz uważam, że ludzka pomysłowość nie zna granic.
Nie zna granic. O szczegółowym programie myślę, że pan starosta jeszcze w kolejnym programie będzie miał okazję mówić.
Oczywiście.
Panie starosto, postawmy tutaj kropkę i tak przeciągnęliśmy już troszeczkę czasu. Dziękuję bardzo za to, że podzielił się pan z nami tym i z mieszkańcami powiatu, co jest w tej chwili najistotniejsze dla państwa, jakie rzeczy realizujecie w części inwestycyjnej i co zamierzacie realizować. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz Państwa gościem był starosta sieradzki pan Mariusz Bądzior i wspólnie zapraszamy do kolejnego programu, w którym między innymi więcej informacji na temat stołów wielkanocnych.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję szanownym państwu.
Dziękujemy bardzo.